Witajcie. Dziś mamy kocioł na pellet. Będziemy sobie ustawić, przeważać na nowo ilość, kalibrować podajnik peletu, gdyż mamy inny pellet, a znaczy inny, okazuje się, że inny niby miał być ten sam, ale już kolejna dostawa była troszkę inna i teraz te parametry spalania trochę nam się rozjeżdżają, trochę, no cóż, trzeba ustawić od nowa. Więc kalibrację dokonujemy przez przeważenie, akurat na tym sterowniku, chyba w parametrach zaawansowanych, o ile dobrze znajdę. A jest, kalibracja podajnika. Przez 10 minut mamy podawać ilość peletu z podajnika. Tam będziemy musieli ściągnąć obudowę i podstawić coś, żeby nam się nasypało. I przez 10 minut będzie nam podawać. My mieliśmy tu ostatnim razem, no tam nie było pełne 1,5 kilo, ale ja tak wstawiłem. Zresztą tu jest moc, wartość opałowa peletu, ale ja tak ustawiłem 1,5 trochę z naddatkiem i potem wyregulowaliśmy to wszystko ustawieniami palenia się tego peletu. Aby u nas dokonać tej kalibracji, na czole tutaj przy podajniku musimy zdjąć osłonę. Ona jest zdejmowana na zatrzaski i musimy po prostu tą rurę, tu jest cienka, także kijowo się tym manewruje, no ale się da. Musimy ściągnąć i przeważyć ten pellet, który wypada tu z tej rury podczas tych 10 minut. Jak widzicie, tu jest takie okienko. Dobrze jest to sprawdzić, gdyż czy tam nie ma po prostu jakiegoś zastoju, bo jeżeli będzie pusto, to też ten wynik nam nie wyjdzie miarodajny. Ale oczywiście podczas potem tej kalibracji, ustawienia palenia się, też można po prostu co niektóre rzeczy zniwelować poprzez odpowiednie dopracowanie. No i założyłem sobie tu torebkę na ten syp. Oczywiście jak ktoś ma większy zakres, to może wyciągnąć tą rurkę, odsunąć sobie. Tu niestety wszystko jest na sztywno. Można po prostu wziąć i przez ten kątowy, może ja wyciągnę. Przez ten kątowy można sobie podawać. U nas niestety jest to tak na sztywno zrobione, że to się nie da rady tego zrobić. Tam jeszcze mamy Wyczystkę taką. Zanim się skapnąłem, że to jest, to odkurzaczem wybierałem ten pył taki. Ale tam wystarczy odkręcić po prostu i czasem nazbiera się takich trocin, które też mogą ślimak zapychać. W tym momencie ja tego nie wybierałem, gdyż chcemy sprawdzić mniej więcej faktyczny, bo jednak trochę takiego pyłu jest, faktyczną ilość podawanego tego peletu razem z tym pyłem tak samo. I też ważne jest, żeby po prostu tu było, można powiedzieć, w trakcie pracy zatrzymane, gdyż może się tam w tej rurze zrobić jakaś pustka po prostu przy podawaniu i może być też niewiarygodny ten pomiar. Więc teraz wejdziemy, parametry zaawansowane, szukamy opcji kalibracji, kalibracja podajnika, start przez 10 minut i jak będziecie mogli sobie zobaczyć, tu nam już pelet się sypie. Przez 10 minut będzie się nam sypał. My w tym momencie będziemy musieli sobie potem to zważyć i wpisać parametr tam już po zakończeniu. Ja w tym momencie sobie wyczyszczę akurat piec, bo 10 minut to może wystarczy. A Was nie będę zanudzał tym, że tu się będzie nam sypało. Więc dobra, skończyło się 10 minut. Ja biorę pelecik, zobaczcie tu ile się nasypało ładnie. O. Postawiłem sobie kwiatka, żeby było wyżej. Tu nam przeskoczyło od razu do wydajności przez 10 minut. I o, tu zobaczcie, kilo 600. Jeszcze postaram się położyć inaczej ten pojemnik. 1665 na wadze cała torebka stoi. Widzicie, jak się kurzy od peletu? To nie jest tak, że to jest super ekstra czysto zawsze. 1665. To tyle sobie tu wbijemy. Tamto miał 1400 coś, dlatego ja podbiłem na... A damy 65, żeby ładnie było. O, teraz jest 69. O, ale to już nie jest tak bardzo znaczne. No i mamy ilość, kaloryczność, no tak około 17 ma ten pelet. Znaczy 17 ma, ale one różnie, nigdy, ja nie jestem przekonany, że to jest podawane w 100%. Zważyłem jeszcze raz na dwóch różnych wagach z pojemnikiem, który nam trzymał to wszystko. Po prostu gdzieś musiała się podeprzeć ta siatka i wynik wyszedł niedokładny. No i wyszło na jednym wyszło 200, a na drugim 200, 1800, a na drugim 2. Tak, zaraz sprawdzę.
No i na jednej wadze wyszło 2089, a na drugiej 2103, więc ustawimy 2,90, 2,90 ustawimy 5 na przykład, żeby po środku zwymiarować, czyli 2 kilo, czyli sporo, prawda? Więc to mogło wpływać na to, że tutaj troszkę czarniła nam ta komora spalania, była taka czarna za... Zresztą zobaczcie, ja i tak rozpala się. Dobra. Zobaczcie, to zdarłem z drzwiczek. To jest taka, można powiedzieć, czarna, czarna sadza i no ona nie powinna taka być, po prostu w porównaniu do tego, co mieliśmy ustawione wcześniej na tym poprzednim pelecie. Także każdy pelet ma inne parametry, też dokładność ważenia też jest ważna, ale też jest ważne ustawienie. Jeżeli w miarę dokładnie, takie moje zdanie jest zresztą, moja teoria, że jeżeli tu wszystko ustawicie dobrze, oczywiście jak ustawicie tam parametry spalania na złych nawet parametrach tu, to ten kocioł wydaje mi się, że będzie pracował, nie będzie z nim tam problemu, bo po prostu paliwo jest to samo cały czas i spalania jest odpowiednie. Ale jeżeli na przykład ustawicie tu w miarę rzetelnie i będzie to miało pokrycie z rzeczywistością, czyli wydajność podajnika po kalibracji i moc tego peletu, to jeżeli będziecie na dobrych parametrach ustawienie mieć spalanie i potem przeważycie na nowo pelet nowy już, podacie rzetelnie tą informację odnośnie wagi i rzetelnie odnośnie mocy, to wydaje mi się, że nie będzie trzeba przestawiać tego kotła. Raczej taki zamysł pewnie był i sterownik powinien to wszystko sobie ogarnąć. A jak w rzeczywistości nie sprawdzałem jeszcze. No i teraz jak doszedłem do tego, jakie parametry dobrać na poszczególnych stopniach spalania. Otóż ustawiłem sobie w pierwszej kolejności praca z mocą maksymalną. O. Czyli on po prostu załączał się częściej, tylko po prostu nagrzewał się, grzał z tą maksymalną mocą, jaką miał ustawioną. I wtedy ja obserwowałem sobie, jak w kotle wyglądają ścianki, jaki jest popiół, czy jest zbrylony, czy nie zbrylony, czy jest sypki, czy ma odpowiedni kolor, czy nie jest za czarny, czy nie jest za biały, bo też za biały jest za dużo, czyli za dużo powietrza jest, jeżeli jest za biały, jeżeli jest za czarny, to jest za mało powietrza, za dużo opału. Także, ale to już w to nie będziemy się zagłębiać, bo to można, nie ma stuprocentowych ustawień, żeby były one takie same dla wszystkich kotłów, czyli pod każdy kocioł, pod własne warunki trzeba to ustawić indywidualnie. No i podobnie zrobiłem potem, jak już Wyszło, że te parametry były odpowiednie takie, ta komora spalania mi się podobała, popiół mi się podobał, był taki ładny, sypki, brązowawy, no taki szarawy, brązowawy, nie biały, nie czarny, ale taki można powiedzieć wypośrodkowany. Komora spalania nie była taka jakaś osmolona, czy i pelet był dobrze przepalony, czyli po prostu nie było tych granulek, o przebitki takie wrzucę. Może coś tam jeszcze o tym powiem, bo swego czasu jak to ustawiałem, to też miałem nagrane, co tam było i co wyszło nie tak. I potem na tych potem następny wziąłem, przestawiłem, jak już tą moc maksymalną ustawiłem. Ustawiłem sobie moc pośrednią. Moc pośrednia, podobne parametry, tak samo na tej samej zasadzie było ustawiane, dopóki się nie uzyskało takiego popiołu, jak chcieliśmy, takich parametrów spalania, tak żeby nam komora spalania wyglądała. I na mocy minimalnej to samo. Ogólnie moc minimalną ja chyba już nie ustawiałem, bo jak były te dwie, pośrednia i maksymalna ustawiona, to potem wiedziałem, że jak coś było nie tak z wyglądem kotła, to musiało być od minimalnej i tam chyba na minimalnej trochę przestawiłem na wydajności nadmuchu. Ale zaczniemy od maksymalnej, przechodzimy tryb automatyczny, a nie, jeszcze nie puścimy automatyczny, bo musimy założyć osłonę. Także to by było na tyle. Znaczy nie osłonę, tylko tą rurę, żeby do podajnika nam weszło. No niestety najtrudniejsze to u mnie w moim przypadku jest założenie tej właśnie oto rury. Ona jest sztywna, mało elastyczna i ciężko wychodzi. Także tym akcentem kończymy. To by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania albo zastrzeżenia, napiszcie, może komuś jakaś dodatkowa informacja w komentarzu się przyda. I oczywiście standardowo zachęcam do subskrybowania, lajkowania, no i oglądania kolejnych filmów. Na razie trzymajcie się, cześć.